Instrukcja obsługi ziół według Michała Konkel. Punkt 14. Księgozbiór zielarza.
Dziś chciałbym poruszyć temat, wydaje się tak prosty, że możecie się zastanawiać, dlaczego w ogóle się nań zdecydowałem. Zostańcie ze mną chwilę, a mam nadzieję, że uda mi się Was przekonać, że to ważna sprawa. W miarę coraz większej popularności, jaką zdobywa ziołolecznictwo czy też fitoterapia, rynek księgarski zalewany jest ogromną ilością książek związanych z tą tematyką i to rozumianą bardzo szeroko. Nic prostszego jak wybrać się do najbliższej księgarni, zakupić kilka pozycji i w domowym zaciszu zgłębiać potęgę działania ziół, czy to w kuchni, kosmetyce, czy w medycynie. Tym bardziej, że znakomita większość z nich ma wspaniałą oprawę graficzną, co ułatwia nam obcowanie z nimi. Tu niestety zaczynają się schody, bowiem tylko nieliczne książki z oferty przedstawiają sobą jakąkolwiek wartość merytoryczną. A jeśli chodzi o wiedzę z tak zwanej górnej półki, to takich woluminów znajdziemy już jak na lekarstwo. Są oczywiście od tego chlubne wyjątki. Wszystko zależy oczywiście od tego, co konkretnie w ziołach Was interesuje. Jeśli natraficie jednakże w księgarniach na takich autorów jak Henryk Różański, Ilona Kaczmarczyk-Sedlak, Łukasz Łuczaj, to z całą pewnością możecie kupować w ciemno. Grono jest oczywiście trochę szersze. Osoby wymienione przeze mnie miały posłużyć jako przykład. Tym bardziej, że publikację zatytułowaną Fitoterapia autorstwa Henryka Różańskiego znajdziecie za darmo na udostępnianych przez niego stronach o tematyce zielarskiej. Podobnie uczynił Łukasz Łuczaj, który niektóre ze swoich książek uwolnił i są one za darmo dostępne w internecie. Zaraz, zaraz powiecie, skoro wiedza o ziołach dostępna jest w internecie, to po co w ogóle zawracać sobie głowę książkami? Od siebie dodam, że macie trochę racji, bo w wielu książkach znajdziecie te same, niczym nie poparte informacje, co w internecie. Jak się tego ustrzec? Jest oczywiście i na to sposób. Po pierwsze, w internecie interesują nas jedynie informacje poparte odpowiednimi źródłami. Reszta, choćby nie wiem jak interesująca, trafia do przysłowiowego kosza. A książki? Już spieszę z pomocą. Jeśli faktycznie temat ziół jest czymś, co chcielibyście zgłębić i po pewnym czasie widzieć także niezaprzeczalne pozytywne efekty działania ziół, to polecam Wam książki, ale te nieco starsze. Jak bardzo? Zacznijmy od lat 80. XX wieku i cofajmy się. Jakich nazwisk szukać? Ożarowski, Mowszowicz, Dering, Muszyński, Biegański, by znów wymienić tylko kilku. Możecie też pokusić się o starsze perełki, jak Zielnik Syreniusza, czyli Szymona Syreńskiego, XVI-wiecznego profesora Akademii Krakowskiej, którego reprint ukazał się jakiś czas temu. Publikacje te niestety nie są w większości dostępne od ręki i pewnie będziecie musieli trochę zapolować, by stać się ich szczęśliwymi posiadaczami.
Tak, tak, nie mylicie się. Powiedziałem w większości, a to z tego powodu, że niektóre znajdziecie z powodzeniem w bibliotekach cyfrowych. Zdaję sobie oczywiście sprawę, że to nie to samo, co prawdziwa książka, ale jak się nie ma, co się lubi, to się czyta, co się ma na monitorze. Jest jeszcze jeden aspekt, który powinienem poruszyć, a mianowicie fakt, że w wielu tych starszych pozycjach do opisu ziół używana jest łacina. Nie martwcie się jednak, następnym razem poruszymy właśnie ten temat. Do usłyszenia.
W tajniki zielarstwa wprowadzał fitoterapeuta Michał Konkel.